Siema, w ogóle ci suba dawno nie dam.
Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym filmie ranking popularnych napojów.
Okej.
Zaczynajmy.
Ja lubię pić. Pepsi jest moim ulubionym. Dla mnie Pepsi jest lepsza niż cola. Pyszne było, ale nie jest to ulubione rzecz. Sprite był dobry. Nie widać tego, bo czerwone tu jest, ale dobra. Tymbark jabłkowy może być. Ja nie lubiłam nigdy jabłkowych napojów. Znaczy lubiłam niektóre, ale tak zbytnio to nie przypadam. W ogóle za tymbarkami. Coca-Cola ulubiona. Pepsi, Coca-Cola dla mnie jest najlepszymi napojami. U mnie w domu jest Coca-Cola nawet. Nigdy nie piłam, więc obrzydliwe. Moja przyjaciółka teraz piła. Mówiła, że dobra. Ale ja tego nie piłam. Fanta to jest mój ulubiony napój. Wymiata lepiej niż cola i Pepsi, bo po coli i Pepsi czasami mnie serce boli, bo wypiję za dużo. Obrzydliwa. <laughs> Napiłam się raz w życiu łyka tylko od koleżanki i nie. Takich podróbek to ja nie lubię, bo to piłam raz i smakowało ohydnie. Ale nie jest aż takie złe. Pepsi Max dla mnie nie różni się smakiem od zwykłej Pepsi. Naprawdę. <laughs> Helena była pyszna, ale nie jest moim ulubionym napojem, a w sumie jest moim ulubionym napojem, bez przesady. Ja ją kocham. <laughs> Tonik. Ja lubię podróbki tonika, ale to było złe. U mnie jest tonik nawet w domu, bo ja ostatnio ciągle piję tonika, ale taką podróbkę tonika. Wiecie, taką mniej gorzką. Chociaż do tamtego się da przyzwyczaić. Nie. Nie piłam. Coca-Cola Zero. Dla mnie Coca-Cola się niczym nie różni. Patrzcie, gier było więcej na... Nie znała, tutaj więcej jest zapyszne. Kawy raz się napiłam od babci w ciastko i latałam po całym chałupie i raz z Anką jak byłam mniejsza. I Inka lubiałam pić akurat. Ale taka kawa nie. Fanta winogrąnowa nie piłam, ale pewnie byłaby spoko. Więc soda tola waniliowa, co to jest? Nie piłam tego, ale myślę, że by było dobre. Ale nie będę brała na pyszne i ulubione, jak tego nie znam, tak? Herbaty są pyszne. Ja kocham taką czarną herbatę, tę z cukrem i cytrynką, albo miętę, albo jakieś owocowe. Coca-Cola Harry. Nigdy nie piłam, ale dla mnie każda Coca-Cola będzie dobra.
Hucha hup pomarańcza. Nigdy nie piłam, to zacupa. Jak lizaki są takie sobie, to pewnie to by było obrzydliwe. Osi. Nigdy nie piłam, więc niedobre, bo jednak obrzydliwe to na pewno nie jest. Ale osiego wolałabym nie pić. Mirinda. Nie, nie ulubione, tylko dobre. Dobra, dobra, bez przesady. Cofnęłam to. Grapice. Co to jest? Woda po prostu. Woda jest pyszna, nie ma smaku. Tymbark pomarańczowy może być. Jezu, jak wieje! Nienawidzę pomidora. Zjem wszystko, co pomidorowe, ale samego pomidora nie zjem, więc sok pomidorowy raczej by mi nie smakował. Niedobre. Ja kocham samego banana, ale picia? O nie. O, to jest smak z dzieciństwa, teraz tego nie piję i było pyszne. Mi się zaraz nie będzie mnie pyszne. Ale patrzcie, jest dużo obrzydliwe i ulubione. Ale więcej tego ulubionego. Moje ulubione, ja kocham takie napoje. Do szkoły często to miałam kiedyś. Śnieg brzoskwiniowy. Dobry był. Fanta jabłkowa. Jabłkowa, jak mówiłam, raczej by mi, szczerze mówiąc, chyba by mi nie podeszła, serio. Pepsi limonkowa, o fuj, ja nie lubię limonek. A w Pepsi jest to ten słodki z limonką. Bye bye, bye bye, bye bye.